Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję książki Ryba z nieba z serii Baby Shark. Książkę mamy z księgarni Tania Książka. Ona jest tam w fajnej cenie. Sprawdźcie to koniecznie na blogu, są linki do księgarni. Jest to opowieść o rekinku. Któż nie zna Baby Sharka? No, wydaje mi się, że nie ma dziecka, które by nie znało i nie ma rodzica, który by sobie nie nucił tej piosenki. Bardzo wpada w ucho, trzeba to przyznać. I cieszę się, że powstały książki z Baby Sharkiem w roli głównej. Na pierwszych stronach poznajemy rodzinkę rekinów i tytułową rybę z nieba, bo ryba z nieba spadła do oceanu z gwiazdozbioru. Niesamowita rzecz się tutaj wydarzyła. Rekinek chciał się pobawić, szukał towarzystwa do zabawy i usłyszał chlipanie. Udał się w tym kierunku, no i właśnie zobaczył rybę. Rybę, migoczącą żółtą rybkę, płakała, bo spadła z nieba, obudziła się w oceanie i rekinek chciał pomóc jej wrócić do tego gwiazdozbioru, ale okazało się, że próby powrotu ryby do nieba, na niebo, wcale nie są takie łatwe. Rekinek próbował huśtawki, próbowali też drabiny z macek ośmiornicy, które sięgają bardzo daleko. No jak możecie się domyśleć, to wcale nie było takie proste i muszą się tutaj nakombinować te nasze rekinki, ten nasz rekinek właściwie z rybką. Będzie tutaj śpiewanie i będzie też szczęśliwy powrót rybki do domu. Ależ to jest przyjemna książeczka. Ma bajecznie kolorowe ilustracje, bajecznie kolorowe wnętrze. Trochę mi się ta seria kojarzy z Rybką Mini Mini, która kiedyś też była w książeczkach i to były nasze pierwsze książeczki, jakie Martynce kupiłam właśnie z Rybką Mini Mini, z takich już bardziej bajkowych książeczek i tak mi się to skojarzyło z tamtą serią. Tak mi łezka aż w oku na myśl o tych pierwszych kupionych bajeczkach pojawiła się i z przyjemnością przeczytałyśmy Rekinka, nie jeden raz oczywiście. Oliwka tutaj bardzo często wraca do książek, które jej się podobają i czytamy je w kółko i w kółko i w kółko. I tak też było tym razem. Bardzo przypadł jej do gustu Rekinek w wersji książkowej, bo oczywiście w wersji piosenkowej znamy go doskonale. Także jeżeli wasze dzieci lubią Baby Shark, nie będę może tutaj śpiewać, to podsuńcie im również książeczki z tym bohaterem, bo czyta się naprawdę miło. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.